Cześć! Witam Was bardzo serdecznie ponownie na początku w sumie moich takich prawdziwych wakacji, bo udało mi się zaliczyć anatomię szpilki, bo miałam poprawkę. To nie było <laughs> fajnym doświadczeniem, bo w sumie trzy tygodnie wakacji spędziłam na praktykach, a potem tak się przewalałam, starając się uczyć, a teraz już mam miesiąc wakacji i w związku z tym teraz siedzę jeszcze trzy dni łącznie z dzisiaj w Warszawie i tutaj tak naprawdę mam dostęp do normalnej prędkości internetu. Potem wyjeżdżam z powrotem do domu, a potem wyjeżdżam na wakacje, więc i wracam dwudziestego. Więc nie bądźcie zaskoczeni, jeżeli na przykład, znaczy nie czujcie się olani, gdybym na przykład na maile nie odpisywała albo nie odpowiadała na komentarze, bo prawdopodobnie przez jakiś tydzień, więcej niż tydzień, dziewięć osiem dni nie będę miała internetu <clears throat> i może mnie po prostu w sieci nie być tak totalnie. Natomiast teraz przez te trzy dni nagram, znaczy prawdopodobnie dzisiaj nagram wszystkie trzy filmiki, które bardzo bym chciała zrobić i będą to questions and answers, które przedstawię Wam za chwilę. Będzie to filmik zawierający, zawierający informacje dotyczące praktyk wakacyjnych, pielęgniarskich, znaczy takich może moich porad, moich wrażeń, jak to, jak to było i na co warto zwrócić uwagę wybierając, wybierając szpital, w którym robiłem praktyki, oraz filmik zawierający, <clears throat> przepraszam, zawierający opis moich notatek, ze względu na to, że sporo osób o nie pytało, jak robię notatki, jak szczegółowo, jak to wygląda i tak dalej, i tak dalej, ale nie przedłużając... A! Wiem! Chcę Wam bardzo, bardzo podziękować za wszystkie maile, subskrypcje. Jak weszłam gdzieś na, na YouTube i zobaczyłam numerek z subskrypcjami, to byłam naprawdę pod, pod ogromnym wrażeniem. Bardzo Wam za to dziękuję. To jest niesamowita motywacja. Tak samo zresztą jak maile, jak komentarze, to jest coś, co tak daje takiego, <clears throat> daje odczucie, że nagrywanie ma sens i że Wam się to podoba i to jest przydatne. Więc już nie przedłużając, chciałabym przejść do pytań. Mam tutaj kilka pytań, jeżeli wystarczy mi czasu, to może jeszcze dodam jakieś takie może swoje pytania, które miałam przed rozpoczęciem roku. Pytanie numer pierwsze. Numer pierwszy. Pytanie numer jeden. Czy masz czasem okresy zwątpienia i załamania? Jeśli tak, to co wtedy robisz? Czy to prawda, że na tych studiach jest tak ciężko psychicznie i co to w ogóle znaczy? Czy mam okresy załamania i zwątpienia? Oczywiście, że mam. Yy, moje okresy załamania były na przykład w poniedziałek, kiedy... Znaczy taki mój okres załamania był w poniedziałek, kiedy wyszłam ze szpilek i byłam zadowolona, po czym w domu zobaczyłam klucz i stwierdziłam, że jestem w czarnej D i nie ma opcji, żebym to zaliczyła.
I są też okresy zwątpienia przed egzaminami i kolokwiami, kiedy mam nadzieję, że tej karetki aż tak strasznie nie słychać albo nie jest denerwująca przynajmniej. Kiedy siedzę i się uczę i po prostu mam dosyć i jestem zmęczona i chce mi się spać i jest milion ciekawszych rzeczy do roboty i zamiast się uczyć zaczynam, nie wiem, wymyślać, jak zorganizuję sobie szufladę w biurku. Albo jak poukładam rzeczy. Bo ja w ogóle mam takiego trochę świra na punkcie organizowania rzeczy, żeby to było wszystko takie ładne, estetyczne i poukładane. I przestaję się skupiać na nauce, a potem siedzę po nocach, jestem wściekła, jestem załamana i ryczę. I, <clears throat> i mam wrażenie, że po prostu nie, nie, nie da rady. Tak samo jak w poniedziałek teraz po egzaminie mam, że przecież jak ja nie zaliczę szpilę, miałam, przepraszam, tak samo jak ostatnio miałam po szpilkach, że zdałam sobie sprawę, że jak nie zaliczę, to mam komisa, a komisa pewnie nie dam rady zaliczyć, bo bym musiała ogarnąć też i teorię, nie tylko praktyczną część egzaminu, więc byłaby totalna, totalna porażka. I bywa tak, że jest ciężko. I myślę, że każda osoba na studiach tak ma, że po prostu w pewnym momencie ma dosyć. I ja pamiętam, jak u nas po, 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 po świętach zimowych, po Bożym Narodzeniu ludziom się nie chciało, bo były święta, niedługo potem były ferie i wszyscy się rozleniwili. I ja wtedy miałam taki okres, kiedy nie chciało mi się totalnie nic robić i zastanawiałam się, jak ja sobie w ogóle dam radę, że przecież ja się nie dam rady do sesji nauczyć i w ogóle będzie porażka. Więc wszyscy tak mają i się o to nie należy. Znaczy, należy się tym martwić, ale zdać sobie sprawę, że to jest coś, z czym można sobie poradzić. I teraz jeżeli chodzi o to, co ja wtedy robię. Ryczę. Tak, ryczę. To jest <laughs> bardzo, bardzo efektywny sposób radzenia sobie z trudną chwilą. Dzwonię do mamy. Moi oboje rodzice też studiowali medycynę, oboje teraz pracują w zawodzie. Moja mama była takim dosyć przykładnym studentem. I dzwonię do mamy i dostaję albo O P R, albo jakąś taką, nie wiem, staram się z nią wykombinować jakiś plan. Może wam się to wydać dziwne, że jak to w wieku dwudziestu lat dzwonię do mamusi. Tak, dzwonię do mamusi. Bardzo lubię rozmawiać z moją mamusią, a przez telefon się nie kłócimy. Poza tym, co jeszcze robię? Oglądam seriale medyczne. Tak. Oglądam <laughs> seriale medyczne w ramach motywacji i przypomnienia sobie, co tak naprawdę chcę w życiu robić. Ja wiem, że seriale medyczne średnio oddają rzeczywistość, ale zawsze jest to jakaś tam forma, forma motywacji, byleby nie spędzić na tym całego dnia. Jeżeli o seriale, bo potem zapomnę, bardzo polecam Wam serial The Knick, Tchenick, Knick, Knick chyba się pisze.
To jest serial, który no, dzieje się tam gdzieś na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku i jest absolutnie genialny, więc polecam. A wracając do meritum sprawy, co jeszcze robię? Staram się dokładnie zaplanować to, co muszę zrobić, bo tak naprawdę wtedy zdaję sobie sprawę, że no zaraz, okej, muszę się nauczyć do kolokwium, ale mam, nie wiem, na przykład tydzień i mogę w tym czasie zrobić mnóstwo rzeczy, więc staram się na każdy dzień rozplanować dokładnie, co mam robić, żeby móc się po prostu skupić na tym, a nie w trakcie kombinować, a może zrobię to, a może jeszcze tamto, bo rozpraszam się i przestaję, przestaję mm, skupiać się na nauce, a robię dużo innych mało ważnych rzeczy. Co jeszcze może pomóc w takich okresach załamania? Oderwanie się na chwilę takie totalne od nauki. Są momenty, kiedy jesteśmy już... Złam- załamanie zazwyczaj wynika z yy, przepracowania. Znaczy przepracowania. Pojęcie względne. Z tego, że jesteśmy zmęczeni i coś nam jeszcze nie wyjdzie po drodze, to już wtedy jest po prostu porażka. Typu uczymy się do egzaminu czy kolokwium i coś nam nie wychodzi na nim, czy tak samo sprawdzianu. Yy, i zdaje nam się, że to, co robimy, po prostu nie ma najmniejszego sensu. Więc w takim momencie, kiedy jesteśmy mocno zmęczeni, warto gdzieś się przejść i nie siedzieć w domu, yy, tylko, bo w domu zaczniemy myśleć, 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 zaczynamy, zaczynamy roztrząsać to, co nam kiedyś tam nie wyszło i to nie ma sensu, bo już nie cofniemy tego. Warto gdzieś się przejść, nie wiem, spotkać ze znajomymi, czy nawet przejść się po mieście, po galerii handlowej, cokolwiek, żeby oderwać się na chwilę od, od tych stresujących doznań. I żeby móc taką świeżą głową z powrotem do tego podejść i zacząć jakby od nowa y, planować to co, to, co mamy zrobić. Również warto pamiętać o tym, że studia to jest coś przejściowego i jest to e, droga, która ma doprowadzić nas do spełnienia marzenia, czyli zostania tym lekarzem, kimkolwiek w zależności od studiów, bo załamanie podejrzewam, że na każdych studiach można mieć. W każdym razie, za dużo używam w każdym razie. Mam nadzieję, że nie używam w każdym bądź razie. Ale w każdym razie e, pamiętać trzeba o tym, że my studiujemy nie po to, żeby studiować, tylko po to, żeby zostać lekarzami. Że my chcemy spełniać ten piękny, cudowny, wspaniały zawód, jakim jest leczenie ludzi. I to jest coś, co dla mnie jest warte po prostu każdego poświęcenia, każdej takiej Odrobiny czasu, którą poświęcamy na to, żeby się uczyć i dążyć do zgłębiania tej wiedzy, żeby jak najlepiej skończyć studia i mieć jak najlepsze podstawy do tego, żeby móc leczyć ludzi. Bo to już nie jest moment, kiedy tak naprawdę uczymy się do matury po to, żeby zaliczyć maturę. W tej chwili na studiach uczymy się po to, żeby zaliczyć przedmiot, ale też po to, żeby móc tą wiedzę wykorzystać później przy pracy po prostu z żywym człowiekiem. Kolejna rzecz, którą robię, to oglądanie takich motywujących filmików na YouTube. Tak. Są takie be inspired i tak dalej, i tak dalej. Na mnie to emocjonalnie bardzo wpływa i na mnie to działa. Może to jest kretyńskie, ale jeżeli działa, to czemu miałabym z tego nie korzystać? Tak samo u siebie na tablicy korkowej, gdzie mam plan rozpisany, znaczy jeszcze nie mam planu rozpisanego, bo będę go wkrótce robiła. E, troszeczkę inaczej niż zazwyczaj. W każdym razie znowu e, mam takie motivational quotes, quotes, nie wiem, quotes? To się chyba po angielsku quotes pisze. Te wszystkie takie motywujące teksty mądrych ludzi. E, I na mnie to działa, ja sobie tak poczytam, pomyślę, tak, ja chcę tak, ja chcę być lepsza, ja chcę być mocniejsza. E, I słuchajcie, jeżeli na coś was, na was działa, to nie ma, że to a to głupie, a to coś tam, nie, to ma działać i tyle, więcej, więcej, nic więcej się nie liczy, tak? Jeżeli działa na was to, że sobie rysujecie, malujecie, to, to róbcie, bo ważne jest nie, nie to, co ludzie myślą o waszym sposobie na, na nie wiem, czy skupianie się, czy nauczenie, bycie zmotywowanym do nauki, tylko to, żeby to na was działało. Tyle w tej kwestii. Wydaje mi się, że wszystko powiedziałam z rzeczy, które robię. Czy studia są tak ciężkie i stresujące i w ogóle? Są stresujące, natomiast ja powiem tak, że dla mnie to takie załamanie nerwowe to są bardzo krótkie okresy, zazwyczaj zaraz po egzaminie, bo przed egzaminem czy przed kolokwium jestem tak skupiona, że nic się nie liczy. Mogę nie spać, mogę nie jeść. Znaczy jem zazwyczaj dużo, ale, ale gdybym nie jadła, to by mi to nie przeszkadzało. I takie okresy ciężkie, kiedy jest się naprawdę bardzo, bardzo usiepanym, są takim psychicznie usiepanym, są krótkie, przynajmniej w moim przypadku. Na pewno są osoby, które bardziej się studiami denerwują i stresują i są inne sytuacje stresujące. Ja oczywiście martwię się jak sto pięćdziesiąt, ale tak naprawdę do wyników. Jak już są wyniki, to, to jest odsapnięcie i to jest chyba ten najbardziej okres na, napięcia wewnętrznego.
Jeżeli chodzi o taki ca- całokształt studiów, to to na pewno, na pewno są ciężkie ze względu na to, że wymagają bardzo dużo pracy. Nie zawsze mamy czas na odpoczynek. Nie zawsze możemy zrobić coś, co byśmy chcieli w danej chwili. Natomiast ja osobiście, już tak patrząc trochę z perspektywy czasu na ten pierwszy rok, w sumie całkiem nieźle przeszłam przez, te, przez ten rok tak psychicznie, bo no, na, na pewno dużo lepiej niż w trzeciej klasie, bo u mnie to była depresja i stan jakieś takie wahania, bardzo duże wahania nastroju. Więc nie mogę powiedzieć, że było jakoś strasznie, strasznie ciężko psychicznie. Myślę, że, że to jest jednak sprawa bardzo indywidualna i też trudno jest roztrząsać ją tak, znając tylko mnie. Na pewno y, stresuje się człowiek i to można zobaczyć po znajomych, że każdy troszeczkę inaczej na to reaguje. Jedni są załamani, inni nic nie robią, tylko siedzą i się uczą. Część osób się robi agresywna. I to też, jeżeli na przykład nagle was ktoś, nie wiem, koleżanka czy kolega zaatakuje w sensie takim werbalnym, to nie uznawajcie tego jako coś przed egzaminami. Nie uznawajcie tego jako coś, nie wiem, że już was nie lubi ktoś czy cokolwiek. Tylko jako, jako właśnie reakcję na stres i też zwróćcie uwagę sami, jak <laughs> reagujecie, bo my tego nie odczuwamy aż tak, a otoczenie jak najbardziej. No. Więc tak to wpływa na naszą psychikę. Mam nadzieję, że w miarę jasno wyraziłam się, jeżeli chodzi o ten, ten wpływ stresu na naszą psychikę związanego ze studiami. Dla mnie osobiście dużo bardziej stresujące są sąsiedzi nad górą, na górze, którzy dwa dni przed moim egzaminem mieli, y, dziewczyny miały wieczór panieński. Cudowne. Dobra. Pytanie numer dwa. Czy w twoim roku jest więcej facetów czy dziewczyn? U mnie na roku jest więcej dziewczyn i mam wrażenie, że ogólnie więcej dziewczyn idzie na lekarski. Nie wiem, z czego to wynika, ale, ale takie mam odczucie. Nie wiem, czy to wynika po prostu z tego, że ogólnie więcej kobiet idzie na studia. Eee, czy jakoś tak się trafiło, ale u mnie jest więcej dziewczyn na roku. Natomiast jest mnóstwo super facetów naprawdę, więc w razie czego można kogoś znaleźć. Dobra. Czy myślisz nad jakąś specjalizacją? Eee, pytanie ciekawe moim zdaniem. Znaczy, każdy chyba jak idzie na studia, nawet jeżeli się nie przyznaje, to ma już jakoś mniej więcej wizję na siebie. Ja wychowałam się w domu, gdzie było dwóch lekarzy. Mój dziadek był le- dwóch lekarzy. Dwóch lekarzy miałam rodzi- mam rodziców.
Oboje moi rodzice są lekarzami. Obaj moi dziadkowie byli lekarzami i moja babcia była lekarką, więc yy, jakby też coś tam już miałam w głowie u- ułożony jakiś taki plan. Przy czym trójka z nich, czyli oboje moi rodzice i mój dziadek jeden, yy, są, tudzież byli okulistami. Yy, więc gdzieś ta okulistyka cały czas mi tam przez głowę przechodzi. Natomiast ym, nie wiem, niby ta mama gdzieś przebąkuje, tak jak <clears throat> moja mamcia w ogóle bardzo fajnie podchodzi do studiów. Mianowicie jak y, byłam w liceum, to słyszałam, że mogę iść na jakiekolwiek studia, o ile to będzie medycyna. Natomiast teraz y, wiem, że mogę iść na każdą specjalizację, tak długo jak to będzie okulistyka. Y, ale to w żartach, spokojnie, nie mam jakichś takich terrorystów na szczęście. Y, jedyne co wiem, jeżeli chodzi o moją specjalizację, to to, że chcę, żeby to była specjalizacja operacyjna, bo mi się to strasznie podoba i to jest coś, co bym chciała robić. Natomiast co? Nie wiem, zobaczę, pomyślę, zobaczę, na co się dostanę, bo teraz ze specjalizacjami nie jest tak <clears throat> łatwo. Ile czasu y, dziennie średnio się uczysz? Y, to jest też pytanie, na które już kilka razy starałam się odpowiedzieć. W mailach, w komentarzach chyba też. To jest pytanie, y, które chyba trzeba podzielić na takie dwa okresy. Przed kolokwium i egzaminami i taką stan- taki standardowy tydzień, gdzie nie mamy y, żadnych zaliczeń, poza jakimiś wejściówkami. <clears throat> Przed egzaminem, y, dzień przed egzaminem ja ogólnie śpię jakieś dwie trzy godziny. Y, nie zmuszajcie się, brońcie Panie Boże, żeby tak robić. Każdy jest inny, ja tak robię i ja się tak czuję dobrze i wiem, że są osoby, które w życiu by tak nie były w stanie funkcjonować, natomiast ja przed egzaminem, jak była sesja, pierwszy termin sesji letniej teraz, to przed, miałam y, egzamin ze praktyczny z histologii, dzień później miałam teoretyczny. Przed praktycznym z histologii spałam dwie godziny, potem przed teorią trzy godziny i nie miało to żadnego absolutnie wpływu na to, jak ja się czułam w trakcie egzaminu, bo potem było <laughs> źle. Ale na mnie stres tak wpływa, że ja mogę się ciurkiem uczyć i idę spać przede wszystkim dlatego, że wiem, że muszę się dwie godziny zdrzemnąć, żeby ta wiedza gdzieś mi w głowie utkwiła. Co poza tym? Więc no przed egzaminami uczę się po te dwanaście godzin dziennie, szczególnie, że wtedy już jakoś tak, no w sesji letniej nie ma już zajęć.
W sesji zimowej nie wiem, bo nie miałam. <clears throat> Przed kolokwiami też dużą, dużą część czasu poświęca się na naukę. Myślę, że to poza uczelnią jest jakieś siedem osiem godzin dziennie przez tydzień przed kolokwium. Co najmniej, czasami więcej, czasami mniej, zależy od kolokwium. Myślę, że więcej. Więcej. Więcej, zdecydowanie więcej. Natomiast no, w takim codziennym rytmie, pomijając właśnie te okresy, gdzie mamy jakieś zaliczenia, to naprawdę zależy to od nas indywidualnie. Są osoby, które są w stanie przerobić materiał w ciągu czterech godzin. Ja ze względu na to, że mam troszeczkę gorszą zdolność skupienia się w ciągu dnia, w ciągu dnia tak trochę ym, tracę czas, a potem siedzę w nocy y, i idę niewyspana na zajęcia, bo ja w nocy po prostu łatwiej się skupiam, lepiej przyswajam wiedzę. Więc to też jest indywidualnie. Natomiast na pewno w ciągu takiego normalnego tygodnia jakieś pięć sześć godzin się poświęca na naukę dziennie. Podejrzewam, że więcej. To jest naprawdę bardzo zależne, ale mówimy tak średnio, to w ciągu tygodnia, kiedy mamy zajęcia, to jakieś sześć godzin, na, w ciągu weekendu na jakieś dziesięć do dwunastu godzin. Może dwanaście, no coś takiego, około dziesięciu godzin myślę, że poświęca się na naukę. Natomiast na, są też takie tygodnie, że nie mamy nic ważnego, z anatomii jest mało materiału, histologia <clears throat> nam przypada, bo jest jakiś dzień wolny i siedzimy i w sumie cały dzień gramy na komputerze. Albo robimy coś innego, bo akurat tak wyszło. Nie wiem, idziemy na imprezę. Więc yy, konkludując, dużo się siedzi nad tą nauką, ale są też okresy, kiedy naprawdę można sobie fajnie odpocząć i trzeba odpocząć czasami. Yy, więc przeliczając powrotnie, przed egzaminem siedzimy tyle, ile się da do upadłego, śpi się po pięć sześć godzin dziennie, tak średnio, yy, plus tam powiedzmy godzinę w ciągu dnia, a całą resztę poświęca się na naukę przed egzaminem, przed egzaminami. Przed kolokwium jest troszkę lepiej, śpi się po jakieś, yy, znaczy może lepiej nie jest, bo są zajęcia, więc śpi się też po jakieś siedem godzin, sześć siedem godzin dziennie, czasem mniej. E, są zajęcia i całą resztę czasu poświęca się na naukę. Oczywiście odejmujemy posiłek, dotarcie na uczelnię, e, jakieś tam powiedzmy godzinę odpoczynku po zajęciach, bo też to trzeba brać pod uwagę, że po zajęciach warto chwilkę się e, zresetować.
Więc nie wiem, załóżmy pięć godzin, sześć godzin na uczelni, sześć godzin, no czyli jakieś dziesięć, dziewięć, dziesięć jakichś godzin się poświęca na naukę do kolokwium, yy, przed kolokwium, bo też dochodzi nam nauka ta na co dzień, yy, i oczywiście więcej nauki w weekend niż standardowo. Yy, i w ciągu tygodnia takiego normalnego myślę, że jakieś siedem osiem godzin poświęca się na naukę, plus trochę więcej w weekend. Mam nadzieję, że rozumiecie. Jak nie, to pisać w komentarzach. Ym... Czy według Ciebie jest sens y, starania się o dostanie na studiach medycznych w wieku dwudziestu czterech lat? Czy... Dostałam też parę maili właśnie z zapytaniem, czy jest sens pójścia na studia, jeżeli ma się więcej niż, nie wiem, na przykład mm, jest się starszym o dwa, trzy roczniki albo więcej. Moim zdaniem jak najbardziej tak. U mnie na roku są co najmniej dwie osoby, które są już tak no, grubo starsze, które już z tego, co ja się orientuję, mają normalnie rodzinę, dzieci, pracę miały, teraz studiują. E, I nikt na to nie zwraca uwagi. Jest sporo osób, które na przykład jest dwa, trzy lata starsze. Jest sporo osób, które już skończyły jedne studia, <clears throat> czy jakieś licencjackie, magisterskie różne. E, więc wiek moim zdaniem nie ma e, w tym przypadku żadnego najmniejszego znaczenia. Jeżeli tylko możecie, to idźcie, bo warto, fajnie jest. Polecam. Mm. Dostałam również pytanie dotyczące pierwszych zajęć, to znaczy, czy to jest prawda, że na pierwsze zajęcia trzeba przygotować się z jakiegoś, z jakiejś partii materiału. Tak, u nas to była prawda. Z histologii chyba też na pewno, natomiast z anatomii. I na pierwszej anatomii mieliśmy wejściówkę, która potem do niczego się nie liczyła. Na pierwszą histologię też chyba mieliśmy przygotować jakąś część materiału, ale też nie było to w jakiś sposób później sprawdzane. Ogólnie rzecz ujmując, mam takie wrażenie, że nawet jeżeli jest wymagany materiał na pierwsze zajęcia i ma być wejściówka, to raczej potem nie jest brana pod uwagę. Natomiast jeżeli nawet będzie brana pod uwagę, to się nie przejmujcie, to jest tylko jedna wejściówka. Ja pamiętam, że ta pierwsza wejściówka to była jedna z tych, do których najlepiej się <laughs> nauczyłam. Strasznie się bałam i siedziałam i się uczyłam. E, także nie martwcie, znaczy przygotujcie się na te pierwsze zajęcia normalnie, starajcie się jak najlepiej przygotować. Zawsze można się podlizać trochę asystentowi, ale to nie jest, e, nie jest coś, nawet nie zaliczenie wejściówki nie jest czymś, co może o czymkolwiek później przesądzić.
Yy, studia a praca. Wiele osób pyta o to, czy można studiować lekarski, to też odnosi się moim zdaniem do stomatologii i jednocześnie pracować. Moim zdaniem niestety nie. Studia naprawdę, zresztą już mówiłam, ile czasu dziennie poświęcamy na naukę. Studia naprawdę zabierają tak dużą ilość czasu, że dla mnie poza uczeniem się i przygotowaniem się dobrze na zajęcia, bo to jednak jest podstawa i jeżeli macie olać sobie studia, to w ogóle nie ma sensu na nie iść. To szkoda waszego czasu i jakiegoś tam poświęcenia, żeby przez nie przebrnąć. Że jak się już to wszystko podliczy i też to, że musimy trochę spać, to nie zostaje wystarczająco dużo czasu, żeby pracować. No co, godzinę dziennie będziecie pracować? W weekend będziecie cztery godziny pracować i, i wracacie zmęczeni z pracy, musicie siąść się uczyć, idzie egzamin, przeziębicie się, cokolwiek i nie ma czasu, żeby chwilę odpocząć, a dla mnie to jest po prostu niezbędne, żeby parę godzin w tygodniu mieć takich tylko i wyłącznie dla siebie, żeby móc odsapnąć. Więc dla mnie, dla mnie to jest zły pomysł. Jeżeli ktoś ma problemy finansowe, to w tej chwili naprawdę jest mnóstwo, może, znaczy mnóstwo, mm, są takie dwa główne, moim zdaniem przynajmniej, źródła, skąd można uzyskać pomoc. Pierwszy to jest kredyt studencki, druga rzecz to jest, to są stypendia, które uzyskuje się od uczelni i to są no pieniądze, znaczy kredyt studencki to standardowo chyba jest pięćset albo sześćset złotych. To nie są pieniądze, z których można wyżyć mając mieszkanie i tak dalej, ale jeżeli na przykład już się mieszka w akademiku, to myślę, że można sobie poradzić. Jeżeli jeszcze coś tam się dostanie z domu, albo spróbuję uzyskać stypendium socjalne, to się chyba tak nazywa, naprawdę można sobie poradzić i lepiej, yy, lepiej skorzystać z tego, niż yy, w jakiś sposób olać sobie naukę, żeby móc iść do pracy, bo to chyba nie ma sensu, a nie wyobrażam sobie, żeby jednocześnie przykładać się i do nauki, i iść do pracy. Dobra. I ostatnie już pytanie, które strasznie dużo osób zadaje, czy ja sobie poradzę? Słuchajcie, jeżeli będziecie chcieć i będzie Wam zależeć i będziecie świadomi swojego celu, to dacie radę. To naprawdę nie jest coś, czego nie da się zrobić. Słuchajcie, jestem przeciętnie uzdolniona. Ja dzięki Bogu, czy mojej mamusi i tatusiowi w sumie, nie jestem geniuszem. Jestem normalna i jakoś dałam sobie radę, może nie wybitnie, może nie jakoś genialnie, ale dałam sobie radę, więc nie wyobrażam sobie, że ktoś, komu zależy i już się dostał na te studia, mógłby sobie nie poradzić. To, to jest do zrobienia. Pokolenia przed nami sobie dały radę, więc i wy, i ja, <laughs> mam nadzieję, też damy sobie radę. Yy, Więc nie załamujcie się, są trudne chwile, o czym mówiłam na wstępie, natomiast to są chwile. I tak jak w klasie maturalnej trzeba pamiętać, że to jest coś przejściowego, co pozwoli nam się dostać na studia wymarzone, tak i tutaj te trudne momenty to jest tylko chwila przed tym, jak na przykład mamy cudowne wakacje, bo wszystko zaliczyliśmy i możemy się zrelaksować. Słuchajcie, jak ja zaliczyłam anatomię, to ja po prostu... Ry... Moja siostra jest chora i miałyśmy iść do lekarza z nią, znaczy do stomatologa. I ona mnie wyciągnęła, że musimy, żebyśmy pojechały do nas, do anatomikum, bo u nas są wywieszane na tablicy wyniki. I ja nie chciałam iść, bo się bałam. Nie chciałam jej czołgać, no bo miała problemy. Ona chciała się gdzieś ruszyć, bo już nie mogła wysiedzieć w domu. Jak ja zobaczyłam wyniki, że zaliczyłam, to ja się poryczałam. Tak samo jak zaliczyłam, to znaczy poryczałam. To jest tak niesamowita euforia, to jest tak ogromne szczęście, że to jest warte każdej <laughs> pracy. Tak samo jak mi się udało zaliczyć histologię, to ja po prostu byłam w niebo wzięta. E, więc nawet nie chcę myśleć, jak ogromnym szczęściem musi być skończenie tych studiów i dostanie się na specjalizację. O tym trzeba pamiętać, że to jest coś, co my robimy, bo kochamy, bo może inaczej, bo chcemy wykonywać zawód, ten konkretny, jedyny, najwspanialszy, naj... Nie ma lepszego zawodu, nikt mi, przepraszam, nie wmówi, że jest cudowniejszy zawód. Ale jednocześnie jesteśmy na najtrudniejszych studiach. Ja wiem. Ktoś mi powie, już słyszałam, ja już się kłóciłam z chłopakiem o to, że nie, uczenie się na pamięć jest prostsze. Usłyszycie, usłyszycie, że nie, to wcale nie są trudne studia, bo my tylko musimy wykuć na pamięć. Ja słyszałam, że matura jest prosta z, z biologii. I nie przejmujcie się takimi komentarzami, bo nikt, kto nie był na studiach medycznych, nie ma zielonego pojęcia, o czym mówi. I trzeba przytakiwać i robić swoje i zdawać sobie sprawę, że te studia muszą być tak trudne, bo nie ma drugiego zawodu, który w tak bezpośredni sposób decyduje o ludzkim życiu. To nie jest zawód, gdzie na przykład budujemy most, tak jak się most zawali, to tysiące ludzi umrą, ale ktoś nadzoruje. Jak jesteśmy chirurgiem, przetniemy nerw, to już po, po wszystkim, pozamiatane. Więc albo podamy zły lek. Koniec. Więc ta ciężka praca ma swój powód. Ma powodem tej ciężkiej pracy jest to, że my wykonujemy, nie, mamy wykonywać niesamowity zawód, który bezpośrednio wpływa na życie człowieka. Więc warto o tym też pamiętać, żeby mieć tą ogromną motywację i walczyć o to, żeby przejść przez te studia, bo to czasem jest naprawdę ciężka walka.